OPEC-bio, grudziądzka spółka miejska, namawia rolników do uprawiania roślin energetycznych, m.in. miskantusa, czyli trawy słoniowej. Szczególnie rolnicy, którym wymarzły uprawy, mogliby uprawiać miskantusa na biomasę, bo ta roślina ma szereg zalet.
Pozyskiwanie biomasy z raz posadzonych roślin przez 20 lat. Również mrozoodporność tej rośliny, którą sprawdziliśmy w naszej firmie, też można zaliczyć do atutów tej rośliny. Poza tym roślina na chwilę obecną nie ma w naszym klimacie szkodników.
Spółka próbuje pozyskać do współpracy rolników m.in. gwarancję odbioru plonów.
Jest to kontraktacja słomy na pokosie, ale również istnieje możliwość dostarczenia do nas surowca gotowego, sprasowanego. Wiadomo, będzie to inny koszt tego.
Na razie jednak zainteresowanie rolników trawą słoniową jest niewielkie.
Spotykamy się często z pewnym oporem wynikającym z tego, że ta roślina jest dość nowa. U nas nie ma jakiejś tradycji w uprawie tej rośliny. A jak wiadomo, do każdej nowości myślę, że każdy z nas podchodzi z pewnym dystansem.
Grudziądzka firma od 2007 roku skupuje biomasę w całości na potrzeby ciepłownicze miasta. Przede wszystkim jest to słoma pszenna i rzepaczana. OPEC-bio produkuje z niej pelety. W ciągu roku spółka produkuje 20 tysięcy ton peletów, a mogłaby więcej, bo miasto stawia na zieloną energię. Wojciech Klich, Agroflash.